Karty na ten tydzień do dwunastego grudnia to dziewiątka denarów oraz król buław stali Cosmic Tarot. Tak te karty wyglądają. I kobieta na dziewiątce buław pokazuje niezależność, samodzielność, em, samowystarczalność finansową, ale też w tym tygodniu ona zatęskni za towarzystwem tego króla buław, za jego mocą, opanowaniem, kreatywnością, energią, dojrzałością też, bo król buław jest dojrzałą osobą, więc zacznie, mimo że bardzo jej dobrze ze sobą i w swoim świecie, to zacznie zerkać w stronę tego króla buław, który no, wydaje się troszkę, mm, jego uwaga jest w innym kierunku, nie jest na niej skupiona. Ale myślę, że skoro ona jest taka niezależna i samodzielna, to sobie poradzi, będzie wiedziała, jak tą jego uwagę przekierować na siebie. Tego Ci życzę.